Siema, z tej strony Spox dwa z kanału V F T V. Dzisiaj będziemy odpowiadać na pytania Q and A widzów.
Te... Będziemy odpowiadać na jakieś tam pytanka, nie wiem. Nie wiem jakie dokładnie, ale przytoczymy sobie. Mam trzy screenshoty, gdzie, gdzie mam dosłownie trzynaście pytań na dzień wczorajszy. Dobrze, więc przytoczymy sobie to. Zacznijmy to w pi- Jaka jest twoja najulubieńsza, najulubieńsza gra z Sonicem? Tylko Sonic Adventure dwa. Dziękuję bardzo za uwagę, dobranoc. Jedno pytanie ciekawsze zostawię na koniec. Czy lubisz kebaby? Ogółem tak, ale przed chwilą wyrzuciłem jednego, bo jakiś debil Wietnamczyk dodał za dużo zieleniny zamiast mięsa. Czy lubisz Xboxy? Wiecie gdzie wpłacać, zainstaluję Windowsa Millennium Edition.
Nie.
Jaki jest twój ulubiony youtuber? Koza żółta. Co myślisz o P S Vicie? Że jest gównem! Czy będziesz nagrywał jakieś gameplaye? Aktualnie to nie wiem jak nagrywać gameplaye, nie wiem, na, nawet nie umiem. Co było pierwsze, kury, kura czy jajko? Wszystko. Grałeś kiedykolwiek na pierwszym PlayStation? Polecam Warszawskie Muzeum Komputerów i Gier. Pole-, polecam. Ja tam pracuję jako wolontariusz, tylko proszę mnie tam nie atakować mnie tam, bo zaraz... Co myślisz o prototypie pada do P S trzy? Bije się po gło-, bije się po piersi. Jaką... To jest zjebane. McDonald's czy K F C? Wszystko. Co myślisz o P S pięć i Xbox Series X? D. Nie wiem, choć się nie domyślam. Chociaż mi się interfejs P S pięć bardziej podoba, bo, bo tak, ale P S trzy better. Przykro mi. Pozwoliłem sobie zachować jedno pytanie. Czy jestem furasem? Jak najbardziej. Nie tych furasów, którzy kurwa swoje i wystawiają. Dziękuję za udział w tym pierdzielonym pierdzielniku, więc jakby ktoś by chciał ten więcej takich filmów, to nie proście mnie o to nigdy więcej, bo nie umiem nagrywać i tak dalej. Nara.
Wszelkie linki w opisie i tak dalej, więc do widzenia Państwu i idę sprzedać telefon marki Buse Specjalnie Elektronika, bo wkurwia mnie on.